Witajcie kochani. W dzisiejszym odcinku serii Dwa równe skoki znowu rozważania oparte o literę P. Mówiliśmy już o cyklu pdca, mówiliśmy o przywództwie, które pozwala zapłonąć, a dzisiaj o przysłowiu. Chińskie przysłowie, które często wykorzystywane jest w filozofii kaizen i w podejściu procesowym. Brzmi ono: przed sukcesem noś wodę, rąb drwa. Po sukcesie noś wodę, rąb drwa. Bez względu na to, czy dotyka nas przyjemność w postaci sukcesu, czy dotyka nas ta nieprzyjemna strona, którą jest porażka, to pamiętajcie Państwo o tym, że bez względu na to, która z tych stron w danym momencie jest dominująca i które ze zdarzeń w danym momencie jest dominujące, to wypełnienie środka jest bardzo istotne. Nadanie sensu poprzez podejście procesowe, poprzez powtarzalność działań dobrze zaplanowanych, wdrożonych, poddanych studiowaniu, analizie i ocenie, a następnie doskonalonych, nieustannie ulepszanych. Właśnie o tym mówi to przysłowie. Mówi o jeszcze jednej rzeczy, ale o niej pozwólcie w kolejnym naszym spotkaniu. Tymczasem życzę wszystkiego dobrego i pozdrawiam serdecznie. Michał Gluska.